Będzie back to school. Dlatego proszę, nie zadawajcie mi setnego pytania.
Alex, czy będzie back to school?
Wake up when the sun comes down and the light falls on my head.
Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj mam dla Was taki haul mierzymy z Dresslink. Ostatni haul mierzymy był, lekko mówiąc, beznadziejny i rzeczy były strasznie jakieś takie tandetne i w ogóle ale jednak ja z Dresslink zazwyczaj jestem zadowolona i paczka właśnie przyszła do mnie dość spora i chciałabym Wam ją tutaj pięknie, ładnie pokazać. E, także zapraszam do oglądania. Już pierwsza rzecz mi się podoba. Jest taka mega fajna, różowa, neonowa koszulka, bawełniana, jest przyjemna w dotyku i milutko się ją nosi. E, jest to zwykła, prosta koszulka, bez żadnych nadruków. Jak widać, e, też jest prosto szyta, ale strasznie mi się podoba i na pewno e, trafi do e, mojej szafki. Kolejną rzeczą... Jejciu, jaki negliż. Kolejną rzeczą jest taki biały koronkowy crop top z dziwnymi dość rękawkami, takie dzwony. Ale w sumie jak tak na siebie patrzy, to on aż taki zły nie jest. Oprócz tego, że tam ta da dam, dekolt jest po prostu zabójczy w tle. Plus jest taki, że przynajmniej nie jest to przeźroczyste i tu pod spodem jest taka podszewka. Czy to się tak profesjonalnie nazywa? No nie jest to do końca mój styl. Jakoś tak, nie wiem, nie wydaje mi się, żeby ona na mnie dobrze leżała. No ale... Mm, takie to trochę kowbojskie. Kolejna koszulka jest idealna na upały, ponieważ nie ma rękawków. Jest to bawełna, jest to cienka koszulka. No i w ogóle najlepiej by było, jeżeli poszlibyśmy gdzieś w niej na jakiś statek albo nasz wymarzony jacht. Kolejna koszulka. Tak, jeszcze dużo koszulek przed nami. Ta mi się podoba, lubię takie wiązane koszulki, nigdy chyba takie na sobie jeszcze nie miałam, ale to nieważne, bo i tak mi się podoba. Ale ja kocham paski i ta koszulka jest już moim mężem. Nawet pasuje do tych spodenek. Powiem wam, że jak na razie całkiem mi się ta paczka podoba. Daję lajka. Co teraz myślicie? Ta koszulka jest przepiękna. Hmm? Faktycznie, no wzór ma taki tumblerowy. <laughs> Takie ładne młodzieżowe słownictwo. Ale stoi w niej chyba minutę maksymalnie, a już ja się w niej gotuję. Ponieważ ona jest sztuczna. To jest jakiś poliester i to w dodatku taki gruby poliester.
I o Boże, Boże, o, straszna jest ta koszulka, nie chcę jej mieć już na sobie. Ta byłaby całkiem fajna, myślę, na strój kąpielowy gdzieś na plaży, ponieważ jest dość taka cienka, no i ogólnie tutaj tak, nie wiem, wydaje mi się, że dość plażowo wygląda. No, jest luźna, dość oddychająca, chociaż to jest znowu sztuczny materiał, taki firankowy. O, właśnie! Czy ja wiem? Hmm, w sumie trochę chyba tak. Jejciu, żeby firanki były z lepszego materiału? No nieźle. Kolejna rzecz jest naprawdę przesłodka. Ja tak lubię kotki. Ale ma takie śliczne niebieskie oczka. O. Chociaż na upały raczej jej nie wybiorę, to jednak ogólnie na dwadzieścia pięć stopni będzie jak najbardziej świetnym pomysłem. Jako że nie mam miejsca, bo sofa sobie tutaj stanęła, no to będę przed wami klękać. Kolejna rzecz jest to taka zwykła, prosta sukienka w paski. Niestety, kolejna rzecz sztuczna i już mi jest w niej gorąco. A z tego, co tutaj widzę, to ona w sumie aż tak chyba źle nie wygląda, chociaż te rękawki e, troszkę mnie wkurzają. No ale, no, sztywna jest taka. Nie. Nie podoba mi się. Widzieliście kiedyś mierzymy, gdzie ludzie klękają na sofie? Ja nie, więc zapamiętajcie ten filmik. Ale jakie to jest poświęcenie z mojej strony, nie sądzicie? Kolejną rzeczą jest taka ładna, no nie wiem, mi się podoba. E, ładna sukienka taka wakacyjna, gdzieś tam na plażę, na obiad, na wakacjach. Sukienka jest całkiem spoko. Nieważne, że jest na mnie za duża, nie przejmujemy się tym, bo ona jest dla mojej mamy. Ale gdyby była na mnie dobra, a gdybym miała w pobliżu plażę, baseny czy morze, to z chęcią bym w takiej sukience tam chodziła. Kolejna sukienka, tym razem jest ona taka jeansowa, z takimi tutaj, można by powiedzieć, koronkowymi wstawkami. Jest według mnie całkiem dziewczęca i taka delikatna, idealna na upalne wyjścia na miasto. I pamiętajcie, jeżeli zaczynacie kręcić filmiki na YouTube'a, to pierwszy musi być na klęczaka na kanapie. Bez tego nie będziecie fejmami. Aczkolwiek powiem wam, że jest tu całkiem skocznie i wygodnie. Pokazywanie wam sukienek klęcząc na kanapie to było niesamowite przeżycie. Chyba się jeszcze nawet nie otrząsnęłam po tym. No ale okej, bo muszę wam pokazać jeszcze trzy rzeczy. I tak, tutaj mamy taki ładny żakiecik, e, czarny, e, z koronkowymi rękawami, ale to teraz zabawnie wygląda, bo ja pod spodem e, mam białą bluzkę. E, Ma tutaj, o, ładny guziczek. No, także całkiem spoko na jakieś takie Eleganckie wyjścia. Przedostatnią rzeczą jest taka ładna bluzo-kurteczka. Ona naprawdę byłaby ciekawa, bo ten e, wzór jest e, interesujący, tylko to mi się nie podoba. Co te paski tu w ogóle mają do powiedzenia? Ja już miałam kiedyś podobną e, bluzę, nie wiem, czy to tak mogę nazwać, e, i ona była spoko, <laughs> wygodnie mi się ją nosiło. E, no to pewnie też by mi się fajnie nosiło, gdyby nie to, że kompletnie właśnie te rękawy mi się tutaj nie podobają. I ostatnia rzecz, zgadnijcie jaka, bo bez niej mierzymy na moim kanale chyba być nie może. Tadam! Ja chyba jestem uzależniona od plecaków. No ale to tak zawsze jest, że jak mi, nie wiem, zostaje pięć dolarów czy sześć, no to patrzę na plecaki. Ale przyznajcie, ten jest przepiękny. Nie dość, że w kwiaty, to jeszcze ma śliczne e, brązowe, skórzane wstawki. Jeden chyba z najładniejszych plecaków, jakie kiedykolwiek dostałam. To by było na tyle. Mam nadzieję, że to mierzymy się Wam spodobało. Dajcie mi znać w komentarzu, jaka rzecz urzekła Was najbardziej. Łapki w górę za mierzenie na sofie. Także widzimy się już niedługo. Do zobaczenia i cześć!
And I, I'll keep dreaming of you.